Maciej Różański na 24 godziny przed obroną pasa organizacji EFM. Jakie to uczucie, kiedy się tego pasa broni? No bo powiedzmy, to jest kontynuacja, więc jesteś mistrzem, mistrz broni pasa.
Wiesz, no fajnie, fajnie się broni, no bo wiadomo, że jak skoro ją bronisz, to poprzednią walkę wygrałeś, jesteś na fali zwycięstw, także fajnie, no nie ciąży mi go szczerze jakoś mocno, także jest okej, nie?
Mało osób się chyba spodziewało tego, że będziesz wyglądał na człowieka gabarytowo o wiele większego od swojego rywala, Michała Pasternaka.
No nie wiem, a wyglądałem, szczerze mówiąc, aha, no to fajnie.
Wyglądałeś.
<laughs> Wiesz, kurczę, jak tam ktoś prześledził trochę, no miałem taki epizod przerwy dużej, który miałem kontuzji, jedyne co mogłem robić to pakować, no i przypakowałem po prostu w skrócie, no i tyle, no tak wyszło, nie?
Michał Materla mówił właśnie o twojej przerwie, ale powiedział, że najbardziej czeka na twój pojedynek, bo jesteś takim zawodnikiem, któremu trochę kontuzje krzyżowały plany, ale warto cię oglądać.
No tak jak mówisz, wiesz, Michał też jest moim dobrym funflem i razem trenujemy, to pewnie też dla mnie dlatego na to czeka, nie? No kurczę, no myślę, że warto czekać, no ja się czuję mocno, dobry obóz przygotowawczy, jestem teraz po dwóch wygranych, idę do trzeciej walki, czuję się w gazie, także po tym powrocie to chyba to jestem najmocniejszą formę mam, także jest raczej będzie.
Powiedziałeś, że przypakowałeś, to zastanawiam się, ile w tym najwyższym punkcie podczas, powiedzmy, powrotu do przygotowań ważyłeś.
No był taki moment, wiesz, <laughs> że właśnie pakowałem, za cardio za dużo nie robiłem, bo tam nie było. Też nawet szczerze mówiąc nie myślałem o startach, także jadłem dużo, no to tak ze 112 się tak przytrafiło, nie? Jednorazowo 112, no ale już teraz raczej takich wag nie łapię, także.
No jak na ciebie to dużo, bo pamiętamy ciebie jednak z kategorii średniej i tak to od razu o to zapytam, czy to zejście teraz do półciężkiej to był jakiś problem, czy bez żadnego problemu, lekko, łatwo i przyjemnie?
Znaczy tak, porównując do schodzenia kategorii 8-4, no to zdecydowanie łatwiej. Pomimo, że mam masy mięśniowej więcej, ale chyba woda po prostu siedzi w tych mięśniach, nie? Tylko że no też nie mogę powiedzieć, że to było łatwe, no zawsze ten ostatni tydzień to no męczy się człowiek. No wczoraj dosłownie, dzisiaj rano zabrakło mi 300 gram i niby 300, ale trzeba było wejść do tej wanny, siedzieć w tej wannie, pocić się tego, tamtego, no nic przyjemnego, nie? Także łatwiej jest niż było, ale to dalej przyjemnością nie nazwał.
Co byś o Michale Pasternaku powiedział? Jestem też ciekaw, czy oglądałeś jego walki w formule na gołej pięści, bo też miał z tym przygody i to z powodzeniem.
Co bym o nim powiedział? No wszechstronny zawodnik to chyba jego największy atut jest. Taka wszechstronność i doświadczenie.
Na pewno jest twardy, bo walczył z mocnymi zawodnikami, którzy nie potrafili go poddać przed czasem, no to wiadomo, że musi mieć charakter i być twardy. Walki oglądałem. Zaprezentował się w nich dobrze, nie można powiedzieć, bo je wszystkie zwyciężył. Fakt faktem, no, że jego przeciwnicy no, nie byli na jego poziomie, także to też po prostu dlatego też tak to pewnie wyglądało, że tak powiem, mocna dominacja, nie, z jego strony.
Mamy EFM Show, zupełnie nowa odsłona, można powiedzieć. Jak się odnajdujesz właśnie w tym nowym wydaniu EFM?
No wiesz, tak średnio, no wiesz, ogólnie cały czas bazujemy na tutaj, że jednak sportowa jest ostatecznie, to jest gala sportowa. Osobiście uważam, że jest naprawdę mocna sportowo gala, także sama broni się pod sportem. Jest to jakiś dodatek, tak jak gadałem na przykład tutaj z organizatorami, bo też znamy się już trochę, no to ja tak powiem, w dzisiejszych czasach no trzeba coś dać więcej, moglibyśmy się wyzywać i obrażać, ale też po prostu fighterzy tacy profesjonalni raczej mają po prostu wiedzą, ciężko trenują, każdy szanuje się za to i też no to by było sztuczne, jakbyśmy po prostu wyzywali, przypychali, nie? Także stwierdzili, że postawią promocję na jakieś tam takie rzeczy, trochę się pośmiejemy, trochę tam popatrzymy i zobaczymy, jak to pójdzie. No jest ogólnie rozgłos jest na pewno dużo większy niż w poprzednich galach, także liczę, że też to się odbije na tych subskrypcjach i tam ogólnie na dalszym rozwoju tej organizacji.
Mam takie wrażenie, że ta walka równie dobrze mogłaby się odbyć na gali, która już nie istnieje, na Berserkers Arenie. Czyli wypisz, wymaluj takie fajne, mocne polskie zestawienie, zgodzisz się z taką tezą, że to gdzieś duch Berserkers Areny unosi się tutaj nad tą klatką?
Kurczę, trudno mi powiedzieć, no zobaczymy na jutro, nie? Poza tym gala nie istnieje, ale nikt nie powiedział, że nie zostanie reaktywowana. Taki mały tutaj spoilerek dam, ale nic nie wiecie. Także, no kurczę, a ja tu się wychowałem na Berserker Arenie, stworzyło mnie ta gala, także cieszę się, jeżeli to jest porównywane, jeżeli jutro będę się czuł tak samo jak na arenie Berserkerów, no to będę jak u siebie w domu, także będzie elegancko.
Jak jesteśmy przy berserkerach, to nie możemy cię nie zapytać, mimo że jesteśmy na EFM Show Tomka Narkuna. Myślisz, że ta walka z Philem będzie wyglądała inaczej?
Wiesz, no miałem przyjemność teraz trenować z Tomkiem, no bo on ma walkę niedługo po mnie, ja teraz walczę, także mogę na pewno potwierdzić, że jest na pewno dużo silniejszy niż w poprzedniej walce. Naprawdę skoncentrował się na sile i czuć tą różnicę, nie? Także jeżeli w tamtej walce siła była decydującym czynnikiem, przez który przegrał, no to tutaj na pewno będzie to mniejszy czynnik, nie? Także ja trzymam za Tomka kciuki, ja wiem, że on jest możliwy do wszystkich czynów, bo jest po prostu bardzo dobry w każdej płaszczyźnie, jest ciężko go wyczytać. Jest po prostu no, dziką żyrafą naszą i wierzę w jego zwycięstwo.
Poza EFM Show jest też EFM Challenge, to nie chodzi mi o same challenge, ale to nagrodę. No jednak finalnie to jest 25 tysięcy na głowę. Myślisz troszeczkę o tym, czy zajmujesz się już tylko w głowie walką i tą gażą, którą za nią dostaniesz?
Walką, walką. Tam jest tyle rzeczy, które, że tak powiem, muszą się zgrać, żeby to zwyciężyć, że jakbym się tam mocno na to nastawiał, no to mógłbym po prostu potem smutny chodzić. Nie? Lepiej po prostu miło się zaskoczyć, jakby tam jednak te punkty się zgadzały wszystkim, niż się rozczarować i wiadomo, potem mieć pretensje. Także koncentruję się na walce, to po prostu jakaś tam przygoda, jak wypadnie, no wiadomo, będę zadowolony, jak nie wypadnie, to też wrócę zadowolony. Tyle, nie?
Jak ty sobie wizualizujesz zakończenie pojedynku z wampirem? Bo na twoim koncie ostatnio bardzo efektowne poddanie Von Flu, no to jest maestria parteru. Zastanawiam się, jak sobie wyobrażasz ten pojedynek, to w jaki sposób jego finał.
No finał na pewno jest z moją ręką do góry. Wiadomo, że będę polował pod jakieś wygraną przed czasem, bo ja zawsze poluję na wygraną przed czasem, że tak powiem, tylko jedną walkę wygrałem na punkty, ale to z tego względu, że przeciwnik cały czas mi uciekał i nie chciał po prostu podjąć otwartej walki. Także no nie mogę tutaj zdradzić, jakie to będzie kończenie, bo nawet w sumie nie wiem, mam po prostu przygotowany jakiś repertuar technik, które wydaje mi się, że po prostu będą pasować pod niego względem, jak go obserwowałem, ułożenia ciała i ruchów, jakie on wykonuje w parterze, także no jak znajdziemy się w parterze, na pewno będzie dla niego niebezpiecznie.
To dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy, czekamy.